Siema. Jako że jest początek września, a ja już mieszkam na Filipinach prawie półtora roku, postanowiłem zebrać wszystkie rachunki za sierpień i porozmawiamy dzisiaj o kosztach życia na Filipinach, a dokładnie na Mindanao, w mieście General Santos. Mam tu rachunki za na przykład wynajem, prąd, wodę, internet, zakupy, za transport i za wizę. A więc tak, największy, nie największy to jest koszt, drugi największy wynajem. Ten domek kosztuje nas 8000 peso. 8000 peso to 511 zł. Jeszcze warto dodać, że kurs peso, 100 peso to 6,40 zł. Na początku roku, w styczniu, to było jeszcze 7,10 złotego, czyli dla nas, dla Polaków jest teraz trochę taniej. Tak jak mówiłem, 8000 peso ten domek. W poprzednim roku, w poprzednim domu, w którym mieszkaliśmy, płaciliśmy 8,5 tysiąca. Jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, jak wyglądał poprzedni dom albo ten dom, wrzucę linki w opisie i w komentarzu. Będziecie mogli sobie obejrzeć, jak to wygląda w środku. Ok, drugi punkt. Prąd. Za prąd w tym miesiącu niezbyt dużo. 995 peso. To jest 64 zł. Co zużywa u nas prąd? Lodówka, codziennie wiatraki chodzą, w nocy klimatyzacja. Klimatyzacja, ale jeżeli jest poniżej 30 stopni, to wystarczy sam wiatrak. Czasami telewizja, laptopu nie używam za bardzo, nie pracuję zdalnie. Co do tego, co jeszcze? No i gotujemy oczywiście codziennie. Czasami lubię też upiec chleb, bo tutejszego nienawidzę. To jest taki tostowy. A więc prąd, tak jak mówiłem, 995, 64 zł. Ten rachunek możemy odłożyć. Potem jest woda z sieci. Niezależnie ile zużyjecie wody, 1 czy 10 kubików, płacicie tyle samo, 223 peso. To jest 14 zł. O, następny rachunek. Tej wody z sieci nie można pić. Używamy ją tylko do prania, zmywania, kąpania. Żeby kupić wodę do picia, musimy zamówić ją z dostawą i co miesiąc zamawiamy około 6 butli takich jednogalonowych. Jeden galon to 19 litrów. Jedna butla 25 peso. Takich butli wychodzi około 6, czyli dodajemy do tego 6 butli razy 25, 150 peso. I to jest 10 zł. Tak jak mówiłem, z dostawą. Gdybyśmy sami to po to podjechali do stacji dystrybucji wody, kosztowałoby to wtedy 20 peso. 5 peso, czyli jakieś 32 grosze, dopłacamy do transportu. Internet. Internet, mamy tutaj 35 megabajtów na sekundę z takiej ogólnokrajowej firmy telekomunikacyjnej PLDT i za to płacimy 1000 peso. 1000 peso to jest 64 zł. Ok, internet mamy. Następny największy koszt to zakupy. Średnio robimy co tydzień. W sierpniu mam 5 rachunków. Wyszły one zakupy 9630. Mogę podać mniej więcej ceny niektórych produktów, pozaznaczałem sobie, może będzie dla niektórych to ciekawe, ile co tutaj kosztuje. A zacznijmy tutaj rachunek za 2255. Co tu mamy? Mleko. 2 litry mleka 171 peso. Będę podawał tutaj zaraz też ceny na polskie złote w opisie, w przypisie. Co tu jeszcze mamy? Ogórek 39 za kilogram. Sałata 46, ser mozzarella 250 gram 165. Następny rachunek 1740. Co tutaj było? Marchewka 172 peso za kilogram. Pomidor 33 peso za kilogram. Smoczy owoc 168. Co tu jeszcze jest? Mąka kilogram 67. Makaron jajeczny 173 za kilogram. Nutella. Opakowanie, słoiczek 200-gramowy 171. Czerwona cebula 169. Następny rachunek 869. Tutaj mamy wątróbka z kurczaka 192 za kilogram, krewetki 356, czosnek 111, cytryna 30 za sztukę jedną. Kalafior 140 za kilogram, papryka 234. Ok, następny rachunek 1188. Awokado 45, papaja 7 za kilogram, Ziemniaki 91, mango 150, pierś z kurczaka z kością 246. O, uciekł rachunek jeden. Zaraz go złapię. Jestem z powrotem. Który to był? Dobra, tutaj co tu jeszcze mi... Pierś z kurczaka mówiłem? Jeżeli nie, to 246. 246. Mydło za 6 sztuk 95. Jajka 30 sztuk esek 220. Jogurt naturalny 500 gram 214. Kwaśna śmietana 150. Kapusta 84 za kilogram. Pałki z kurczaka 238. Mielona wieprzowina 329. Wołowina mielona 354. Coś jeszcze? A udka z kurczaka 238. Tak mniej więcej niektóre ceny. I tak jak mówiłem, 9360 to jest 599 zł. Ok, następne. Transport. Transport tylko względem. O, gdy nagrywałem w transporcie, kamerka mi się wyłączyła na zewnątrz. Musiałem się przenieść do środka do domu. Za gorąco tam było. Kamerkę miałem na słońcu. Ok, to na czym stanęliśmy? Na transporcie. Transport tylko liczyłem do supermarketu te 5 razy jak jechaliśmy, bo to jest tylko te minimum, które tak naprawdę potrzebujemy. Żeby dostać się do supermarketu stąd, w tamtą stronę 40 peso, powrót 60 peso. Powrót jest trochę droższy, bo potem kierowcy mają ciężej znaleźć pasażerów, jeżeli chcą jechać na obrzeża miasta, tu gdzie mieszkam. Ok, to mamy za transport 500 peso, to jest 32 zł. I została ostatnia pozycja, wiza. Wiza. Wyrabiam wizę online i płacę na 2 miesiące 4000 peso. Jeszcze niedawno było to 3000 peso, ale teraz niedawno podnieśli jakieś tam opłaty. Były opłaty 2 razy po 500, to teraz jest 2 razy po 1000. To wychodzi 500 peso więcej na miesiąc.
Wiza 2000, tak jak mówiłem. I do tego jeszcze raz na rok trzeba wyrobić taką kartę, która wygląda jak dowód polski. Za tą kartę płacimy 50 dolarów. Oni to przeliczają na peso. To wychodzi 2800, 3000 peso na rok. Czyli to jest około 250 peso na miesiąc. Jeżeli podzielimy te 3000 na 12 miesięcy, to dodałem 2000 na miesiąc plus 250 za tą kartę, którą musimy wyrobić raz na rok. I te 2250 to jest 144 zł. I to są te wszystkie koszty, które są takim absolutnym minimum, które musimy ponieść tutaj koszty. I to jest w sumie wszystko wychodzi 22 478 peso, czyli to jest 1439 zł. No i tak jak mówiłem, jest to tylko takie podstawowe. Jeżeli ktoś chce chodzić do kina na przykład, wyjście do kina 200 peso. Jeżeli ktoś sobie chce kupić pizzę, tutaj wpisałem sobie pizza w sieciówce Greenwich 15 cm 279 peso, 38 cm 615 peso. Tu był przykład hawajskiej albo z pepperoni. Też nie uwzględniłem w tym zestawieniu wycieczek, na które jeździmy, tutaj żeby polecieć na przykład na jedną wyspę. Tak, minimum 1000 peso, jeżeli kupujemy w promocji bilety od osoby w jedną stronę, czyli wychodzi 4000 peso za dwie osoby, tam i z powrotem. W przyszłym tygodniu lecimy do Manili i będą tam się odbywać Mistrzostwa Świata w piłce siatkowej. Odwiedzimy też jedną arenę, na której będą grali Polacy. Pójdziemy na meczyk Polska-Holandia i dwa bilety na ten jeden meczyk. W sumie to są dwa meczyki, bo można wejść wcześniej. Chyba tam będzie grała jeszcze, nie pamiętam, kto jest z nami w grupie, Japonia? Czy nie? Nie pamiętam, nie pamiętam. Jakiś jeszcze inny meczyk możemy obejrzeć. Nasz meczyk jest o 18:30. Potem możemy jeszcze zostać na jeden mecz. No i napiszę tutaj jaki. I dwa bilety na ten mecz kosztują 5130 peso. To jest mniej więcej tyle.
Ok, to już teraz wiecie, ile mniej więcej wychodzi absolutne minimum, jeżeli chcecie zamieszkać na Filipinach. Wrzucę jeszcze linki, tak jak mówiłem, gdzie pokazuję te mieszkanie, poprzednie mieszkanie, filmik z osiedla, jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak wygląda osiedle, na którym tutaj mieszkamy, i też z zakupów, bo miałem jeden filmik z zakupów w supermarkecie, tam możecie zobaczyć więcej. Tutaj wybrałem tylko te niektóre pozycje, które mi się wydaje bardziej ważne do przeżycia. Ok, to wszystko wiemy. To teraz do następnego. Następny filmik pewnie będzie już z Manili. Na razie, trzymajcie się.